20 września, Iwona Buczko, witam w najnowszym wydaniu serwisu informacyjnego w Obiektywie. Minister Pracy i Polityki Społecznej Władysław Kosiniak-Kamysz był jednym z gości środowego konwentu wójtów i burmistrzów powiatu lubaczowskiego, który tym razem odbył się w Cieszanowie. Na spotkaniu został też poruszony temat klastra Kraina Podkarpacie, który działa na rzecz branż takich jak turystyka, sport, agroturystyka, hotelarstwo czy odnowa biologiczna. Gospodarzem konwentu tym razem był burmistrz miasta i gminy Cieszanów Zdzisław Zadworny. Główny temat konwentu, klaster Kraina Podkarpacie, przedstawił Rafał Darecki, koordynator klastra. Klaster Kraina Podkarpacie powstał w czerwcu 2012 roku, a jego siedziba mieści się w Rzeszowie. Swoją działalnością obejmuje Polskę południowo-wschodnią, a w szczególności województwo podkarpackie. Działa w obszarze sektorów jakości życia, a jego celem jest działalność na rzecz takich branż jak turystyka, sport, agroturystyka, hotelarstwo, odnowa biologiczna i kultura. Dzięki inicjatywie podmioty zrzeszone w klastrze będą miały zapewniony szereg szans i możliwości na rozwój swojego biznesu. Głównym założeniem jest jednak pozyskiwanie inwestorów oraz wspólne pisanie wniosków w ramach konkursów unijnych. Deklarację o przystąpieniu do projektu w imieniu samorządowców z terenu powiatu lubaczowskiego już podpisał starosta powiatu Józef Michalik.
To jest głównie skierowane do podmiotów, które będą zajmować się turystyką jako produktem, ale i nie tylko. Również i uzdrowiska będą mogły w tym wziąć udział, jak i też podmioty, które na przykład prowadzą różne przychodnie, w których na przykład kompleksowo przyjeżdżający tutaj turysta będzie mógł poprawić wzrok, czyli zrobić sobie korektę wzroku. Czytaj, może być również zaangażowany nasz szpital i ta grupa okulistów będzie w tym mogła uczestniczyć jako produkt lub zabiegi kompleksowe w uzdrowisku Horyniec, albo w ramach agroturystycznego gospodarstwa to poprawią swoją bazę, będą mogły mieć jakieś małe baseny, spa, coś tam jeszcze, no i oferować usługę kompleksową, wypoczynek, czynny wypoczynek dla turystów.
Na spotkanie został też zaproszony minister pracy i polityki społecznej Władysław Kosiniak-Kamysz. Minister wymienił m.in. formy wsparcia bezrobotnych w 2014 roku.
Jeśli chodzi o rynek pracy, o to, czym będziemy dysponować w przyszłym roku, to jest 5 miliardów na aktywne formy walki z bezrobociem. To jest kolejny rok wzrostu. W tym roku mieliśmy o miliard 200 więcej. Teraz dołożymy kolejne 300-400 milionów do tego, czyli 5 miliardów. To jest już taka suma, która pozwala w całym roku na aktywność w wielu obszarach. Dojdą do tego jeszcze programy dla osób młodych. Z Unii Europejskiej 2 miliardy przeznaczymy w ciągu roku 2013 2014. To jest gwarancja dla młodych, nowy program europejski o środkach z pomocy rodzinie, pomocy społecznej.
Zauważył, że przez 6 ostatnich miesięcy bieżącego roku udało się zbić bezrobocie o 1,5%.
Do tego dochodzą różnego rodzaju zasiłki związane z edukacją również dzieci.
Stwierdził, że powoli odwracają się tendencje i bezrobotnych ubywa, ale żeby taki trend utrzymać, konieczna jest interwencja ze środków Funduszu Pracy.
Czasem taka osoba przychodzi do urzędu pracy i pewnie nie ma zbyt wielu chęci do...
Zaznaczył także, że wciąż samorządy mogą pozyskiwać spore dofinansowanie na działalność żłobków.
Jeżeli to któraś gmina ma żłobek u siebie, klub dziecięcy lub dziennego opiekuna, może wystąpić teraz o dofinansowanie tej działalności na funkcjonowanie, nie na rozbudowę, nie na przebudowę, tylko na funkcjonowanie. Zachęcam też do budowania takich miejsc i do tworzenia, szczególnie dziennych opiekunów, bo na przyszły rok w Maluchu 100 milionów, ale będą i programy europejskie na poziomie regionalnym. Myślę, że jeszcze na trochę, czy końcówka na poziomie krajowym, gdzie na 85% dajemy na utrzymanie też i podniesienie standardów, doposażenie tego miejsca. Klub dziecięcy jest dla mniejszej ilości dzieci, dla innych godzin funkcjonowania, a dzienny opiekun to jest taki mini żłobek, mini przedszkole, które można stworzyć w mieszkaniu. Można od 2 do 5 dzieci przyjąć w takim miejscu i w najbardziej naturalnych warunkach, dlatego ja tą formę najbardziej lubię, można się opiekować. To jest szczególnie chyba atrakcyjne dla małych gmin. Może warto tutaj wyjść z ofertą. To jest u nas priorytet numer pierwszy. Czyli każdy, kto zgłasza się z dziennym opiekunem, to dostaje pieniądze.
Pani burmistrz na przykład podnosiła sprawę robót publicznych, która jest ważna dla samorządów. Powiedział, że w tej materii oczekuje na propozycje od samorządów, które powinny być zgłoszone do niego. Rozdał wizytówki. Myślę, że to jest pierwsza sprawa. Był też o ekonomii socjalnej. Przykład gminy Lubaczów i powiatu. Myśmy takie porozumienie zawiązali i gmina u siebie prowadzi grupy te, które są spółdzielnie socjalne, bo i u nas też działa spółdzielnia socjalna tutaj w starostwie.
Wszystkim dzięki informacjom. Bardzo dziękuję.
Gotują w miarę, myślę, że takie jedzenie typowo wiejskie, które jest i smaczne, i zdrowe. I warto takie przedsięwzięcia tutaj w ramach ekonomii socjalnej też wspierać. No i żeby powstawały te grupy kolejne, które zaktywizują ludzi. Ta godzina przeszło, która była z samorządowcami, to wystarczyła na to, żeby i porozmawiać, i zadać pytania, i takie spotkanie było bardzo owocne dla naszych wójtów i burmistrzów i przedsiębiorców z terenu powiatu lubaczowskiego, którzy z wójtami i burmistrzami przyjechali z terenu.
Trwa termomodernizacja Środowiskowego Domu Samopomocy w Lubaczowie. Prace prowadzone są przez samorząd powiatowy równolegle z przebudową kotłowni w Domu Pomocy Społecznej w Rudzie Różanieckiej. Środowiskowy Dom Samopomocy w Lubaczowie funkcjonuje od prawie 10 lat i jest ośrodkiem wsparcia dla osób dorosłych z zaburzeniami psychicznymi.
Nasz ośrodek jest ośrodkiem wsparcia dla osób z zaburzeniami psychicznymi, czyli dla osób chorych psychicznie i osób z niepełnosprawnością intelektualną.
Takich, które mają poważne trudności w życiu codziennym. My im pomagamy te trudności przełamać, między innymi poprzez prowadzenie treningów umiejętności społecznych, treningów funkcjonowania w życiu społecznym, treningów interpersonalnych, spędzania wolnego czasu. Sprawujemy opiekę medyczną nad naszymi podopiecznymi. Można u nas zasięgnąć porady psychologa, korzystają z jakichś wycieczek, jakichś rekreacyjnych imprez. No i pół dnia spędzają u nas. Osób skierowanych oficjalnie decyzją administracyjną jest u nas 25. Oprócz tego mamy 6 osób oczekujących na skierowanie, które spędzają u nas czas w ramach klubu. W tym momencie nasz budynek przechodzi termomodernizację. Mam nadzieję, że obniżą się dzięki temu koszty utrzymania, ogrzewania w zimie. Budynek jest ogrzewany gazem, więc mam nadzieję, że teraz będziemy trochę <laughs> mniej płacili za gaz. Oprócz tego zyska bardzo na wyglądzie. Z różnych domów nasi podopieczni pochodzą, więc myślę, że to jest takie miejsce, gdzie mogą popatrzeć na coś ładnego i dobrze się poczuć.
Właśnie, jak już mówimy o czymś ładnym, to powiedzmy jeszcze o tych pracach, których tutaj wszędzie jest pełno. To jest też forma terapii, tak?
Jest to forma terapii. Dzięki tym pracom podopieczni lepiej się czują, podnoszą swoją samoocenę, widzą, że mogą coś pięknego stworzyć, że przychodzą osoby, które się tym zachwycają i to poprawia im samopoczucie, między innymi.
Podopieczni Środowiskowego Domu Samopomocy do budynku przy ulicy Konery przenieśli się w 2004 roku. 4 lata później doczekali się generalnego remontu wewnątrz budynku i własnej kotłowni. Teraz przyszedł czas na termomodernizację i poprawę wyglądu zewnętrznego.
Ten obiekt, który tutaj jest, Środowiskowy Dom Samopomocy, nabiera kolorów, jest ładny. Szkoda, że tam już się znaleźli malarze i malują po ścianach. Będziemy musieli chyba monitoring tam założyć. Termomodernizacja to wiadomo, że oszczędność energii, więc ten środowiskowy dom był wyremontowany w środku, natomiast na zewnątrz przedstawiał obraz nędzy i rozpaczy. Taki najgorszy szary budynek, który nie pasował. No teraz jest i ładny, warto go pokazać. Już widać, wychodzą roboty. Poza tym modernizacja dachu od razu, ponieważ jakby tam zostawił go na tym etapie bez modernizacji, to woda by ściekała prosto po ścianach, więc musiała być wydłużona i nowa blacha położona, więc będzie to budynek bardzo piękny, zabezpieczony. Z naszych obiektów, które zostały, to w przypadku oświaty to internat u pana Nepelskiego jako budynek, który wymaga ocieplenia i docieplenia i termomodernizacji, i budynek sanepidu. I to by było już prawie wszystko. No nie wspomnę o tym, że ciągle czeka kino dawne i te <laughs> nasze, myślę, że zamiary w jakimś stopniu będziemy chcieli uaktywnić, jeżeli będą małe granty w ramach regionalnego projektu. Spróbujemy jeszcze raz to napisać, zobaczymy, co będzie. W tym starym kinie chcieliśmy zrobić centrum konferencyjne.
Takie, które mogłoby, bo nie ma możliwości robienia konferencji z większą liczbą osób w powiecie lubaczowskim. Natomiast w przypadku tego kina można było takie konferencje zrobić. Byłyby również nad tym kinem, oprócz tej dużej sali, na której kilkaset osób by mogło być jednorazowo, to jeszcze trzy sale problematyczne, takie do problemów. Myślę, to konferencje by były takie, których można było zaprosić i z zewnątrz. Głównie zależało nam na tym, żeby byli i Ukraińcy tutaj, i w ramach współpracy samorządowej samorządy.
16 września Stowarzyszenie Czas na Pomoc z Oleszyc wspólnie z tamtejszym Urzędem Miasta i Gminy, Gimnazjum oraz Nadleśnictwem zorganizowało rowerowy wyścig pamięci Bitwy pod Oleszycami. Po wyścigu w sali widowiskowej Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Oleszycach rozbrzmiał koncert piosenki patriotyczno-żołnierskiej.
Dzisiejszy wieczór poświęcony jest pamięci o wydarzeniach września 1939 rok w naszej miejscowości i okolicy. Szanowni Państwo, w imieniu Stowarzyszenia Czas na Pomoc z wielką radością i szacunkiem witam wszystkich obecnych mieszkańców i zaproszonych gości. Proszę Państwa, koncert poprzedzi prelekcja historyka, redaktora, również naszego rodaka, pana Adama Łazara, który na chwilę pozwoli się przenieść do wydarzeń tamtego września.
W sobotę przy afiszu spotkałem się z jednym panem, nie patrzę się na salę, czy akurat jest obecny, ale mówi: panie Adamie, pan jest na afiszu, powiedz pan wreszcie, skąd wy się tego Kustronia wzięli tutaj na ziemi lubaczowskiej, prawda? I jak to było z tą bitwą pod Oleszycami? Dlaczego nie pod Jarosławiem czy pod Lubaczowem, tylko pod Oleszycami? Obiecałem mu solidnie, że ja do tego się ustosunkuję i powiem.
Po prelekcji z koncertem pieśni patriotyczno-żołnierskiej wystąpił zespół Jedna Chwila z klubu 21. Brygady Strzelców Podhalańskich w Rzeszowie.
Za ludzi zgodnych, mądrych i cierpliwych, za najwierniejszych, wiernych, uczciwych, uczciwych, za mą ojczyznę, polszczyznę, Mazowsze, w dalekich ziemiach za to umierali. W dalekich ziemiach za to umierali moi ojcowie, za gniazdo bociana, za chleb, za tę równinę, co niebo Za to powietrze ze wszystkich mądrości najzdrowsze, za ludzi zgodnych, mądrych i cierpliwych, za najwierniejszych z wiernych, uczciwych z uczciwych, za mą ojczyznę, polszczyznę, Mazowsze, w dalekich ziemiach za to umierali.
We mnie jeszcze 44., we mnie jeszcze 45. i ten wrzesień w 39. Ojca wzięli, bo kiedyś w legionach, wuja wzięli za orły w koronach, by kazachski pochował go step, by tam zastygł, by koszulę oddał za chleb.
Miejska Biblioteka Publiczna w Lubaczowie w czwartek zorganizowała sesję naukową związaną z 74. rocznicą wybuchu II wojny światowej. Na spotkanie jako prelegenci przyjechali m.in. goście z Warszawy. Z prelekcją Wierność Ojczyźnie, wierność państwu obywatele II Rzeczpospolitej wobec niemiecko-sowieckiego najazdu wystąpił dr Tadeusz Krawczak z Warszawy.
Miło mi Państwa powitać z radością. Jestem w Lubaczowie na ziemi lwowskiej, o tym pamiętam. Proszę Państwa, ten wrześniowy dzień, tak bliski 17 września, niech będzie miejscem naszej refleksji. Każda ziemia ma swoje doświadczenia. Państwo macie doświadczenia poprzez rodziców, dziadków. Wspomnienia, jak zachowywali się obywatele tej ziemi w tym trudnym momencie po 17 września 1939 roku. Ja pochodzę z Podlasia, mieliśmy podobne problemy. Mniejszość prawosławna i ukraińska. Jak przeglądamy książki Ewy Siemaszko i jej ojca, niedawno mówiliśmy o rzezi wołyńskiej, jak przeglądamy Stojącego na gruncie prawdy wydawnictwa Wiktora Poliszczuka, którego piątą rocznicę śmierci będziemy obchodzić w listopadzie, który pokazuje nam, że to ludobójstwo odbywało się też w cieniu mordów Ukraińców, którzy nie chcieli mordować Polaków, bo wedle obliczeń profesora Poliszczuka, Ukraińca prawosławnego z Łucka, 70 tysięcy Ukraińców oddało życie za to, że nie chcieli mordować swoich sąsiadów. Więc to już pokazuje, jak ta nasza historia różnych ziem jest zagmatwana i jaka była tragiczna.
Na spotkanie przyjechał także ze stolicy pułkownik Jan Bańborg, który omówił współdziałanie niemiecko-sowieckie w kampanii wrześniowej 1939 roku w aspekcie lokalnym. Głos zabrał także lubaczowianin dr Zygmunt Kubrak. Wystąpił on z prelekcją Wrześniowe boje działania grupy operacyjnej Boruta w powiecie lubaczowskim.
Proszę Państwa, będę mówił o zagadnieniu, które mało komu jest znane. Grupa Boruta Generała Mieczysława Boruty Spiechowicza, stąd ta nazwa, wchodziła w skład Armii Kraków z zadaniem obrony Górnego Śląska i osłony Krakowa. W skład tej grupy Boruta wchodziła 6. Dywizja Piechoty generała Bernarda Monda oraz 21. Dywizja Piechoty Górskiej generała Józefa Ustronia. Losy obu dywizji dopełniły się na ziemi lubaczowskiej. W samym Lubaczowie przed wybuchem wojny panowały nastroje optymistyczne. W Lubaczowie miejscowy tygodnik informował: chwała Bogu, że Polska jest silna. Potrafimy się oprzeć wszelkim zakusom i zapędom. Jeszcze lepsze nastroje panowały w Merolu. Jeden z tamtejszych strzelców miał powiedzieć: popędzimy Niemców aż do Berlina. Prysły jednak wszelkie złudzenia, gdy 7 września na Lubaczów spadły pierwsze bomby, potem następne. 11 września przez Lubaczów przeciągnęły kolumny Wojska Polskiego, idąc przez Ostrowiec, Budomierz, Lisie Jamy w kierunku na Niemirów. 12 września już w Lubaczowie byli Niemcy. Po wkroczeniu Niemców zapanowały nastroje przygnębienia, zwłaszcza wśród Polaków, a szczególnie wśród Żydów. Ożyły jednak wkrótce nadzieje, gdy 15 września od zachodu i od północy dała się słyszeć kanonada artylerii. To były działa 21. Dywizji Piechoty Górskiej generała Józefa Ustronia.
O działaniach Korpusu Ochrony Pogranicza przeciwko agresji sowieckiej po 17 września 1939 roku opowiedział magister Hubert Kuberski z Warszawy. A teraz zapowiedzi. W najbliższą sobotę, 21 września, w Miejskim Domu Kultury w Lubaczowie odbędzie się spotkanie z Jarosławem Kaczyńskim. Początek spotkania o 14:30. Centrum Kulturalne w Przemyślu, Starostwo Powiatowe w Lubaczowie, Powiatowe Centrum Kultury oraz parafia pod wezwaniem Świętego Stanisława w Lubaczowie zapraszają w najbliższą niedzielę na drugi regionalny przegląd chórów. Początek o godzinie 13 w lubaczowskiej Konkatedrze. Celem imprezy, która ma charakter konkursu, jest prezentacja osiągnięć chórów amatorskich, wymiana doświadczeń oraz pielęgnowanie tradycji śpiewania utworów o tematyce maryjnej. Do tegorocznego konkursu zgłosiło się 10 chórów działających na terenie archidiecezji przemyskiej oraz diecezji zamojsko-lubaczowskiej i rzeszowskiej. Gościnnie wystąpi węgierski polonijny chór Świętej Kingi z Budapesztu. Przegląd rozpocznie się mszą świętą o godzinie 13 w Konkatedrze, a godzinę później początek przesłuchań konkursowych.
Dom Pomocy Społecznej w Wielkich Oczach w najbliższą niedzielę zaprasza na plac przy Zespole Szkół Publicznych. Odbędzie się tam festyn na pożegnanie lata pod hasłem Zobacz, co potrafię. Festyn rozpocznie dziękczynna msza święta w kościele parafialnym w Wielkich Oczach o godzinie 13. Po niej zebrani przejdą na plac, tam rozpocznie się część artystyczna. Spotkanie zakończy o godzinie 18 zabawa taneczna. W najbliższą niedzielę 22 września w Dąbkowie festyn rodzinny. Spotkanie rozpocznie się od mszy świętej o godzinie 14, która zostanie odprawiona w miejscowym kościele. W programie festynu także poświęcenie świetlicy wiejskiej w Dąbkowie oraz placu rekreacyjnego i świetlicy w Opace. Będą także występy artystyczne, a na koniec wspólna zabawa taneczna. W sobotę 28 września gmina Lubaczów wspólnie z samorządem województwa podkarpackiego organizuje wojewódzkie obchody Światowego Dnia Turystyki. Odbędą się one w Kresowej Osadzie w Baszni Dolnej, a dzień później w niedzielę uroczyste otwarcie osady. Na obchody Dnia Turystyki przybędą przedstawiciele branży turystycznej z województwa podkarpackiego i sąsiednich, a także przedstawiciele turoperatorów i organizacji turystycznych Światowej Polonii. Dzień później, w niedzielę 29 września, oficjalne otwarcie Kresowej Osady. Uroczyste poświęcenie osady i jej zwiedzanie od godziny 14. W programie spotkania m.in. kresowe muzykowanie, wielokulturowy jarmark, kiermasz kresowego jadła, warsztaty rękodzielnicze i interaktywna wystawa Ogród Zabawki Drewnianej. To wszystko w dzisiejszym serwisie. Na kolejne spotkanie zapraszamy dokładnie za tydzień.